Tytuły i nagłówki. Ogromnie, ogromnie ważny element każdego tekstu, każdej oferty, każdego wpisu na blogu. To tak naprawdę od tego momentu zaczyna się praca i kolaboracja Twojego czytelnika z Twoimi treściami, które stworzyłeś. Bez odpowiedniego tytułu i bez dobrych, klikalnych nagłówków nie ma sensu tworzyć kontentu, gdyż po prostu jest bardzo duża szansa, że nikt go nie odczyta. Dlaczego? Dlatego, że większość z nas w ogóle nie czyta akapitów. Wiem, być może jest to dla Ciebie niewyobrażalne, no bo czytasz pewnie dużo książek od deski do deski, słuchasz, szkolisz się w różnych aspektach, ale mimo to muszę Cię zmartwić, osiemdziesiąt procent z nas kompletnie nie czyta niczego poza nagłówkami. Nagłówek to pierwszy taki moment, w którym łączysz oczekiwania robotów Google i realnych czytelników oraz swoje zdolności artystyczne i grę słowem, którą pewnie wyniosłeś ze szkoły czy z własnych doświadczeń copywriterskich. To w końcu ten pierwszy moment, w którym możesz połączyć copywritera artystę, którego na pewno masz w sobie, i copywritera mechanika, który składa to wszystko w całość tak, aby powalczyć o pierwsze miejsce na liście wyszukiwań Google. Według mnie dobry tytuł lub dobry nagłówek to taki, który wzbudza emocje i ciekawość, zapowiada korzyści i zawiera przydatne dla odbiorcy informacje. Jak to zestawić wszystko w jednym? Już Ci pokazuję. Oto kilka przykładów nagłówków i tytułów, które możesz wykorzystać przy produkcji swoich tekstów, przy produkcji vlogów, blogów, scenariuszy do podcastów i tak dalej, i tak dalej, które będą Ci przydatne do tego, aby pozyskać uwagę czytelnika i finalnie jego kliknięcie, a być może w przyszłości to, aby on na przykład zapisał się do newslettera, aby na przykład dołączył do jakiejś społeczności. Pierwszy taki nagłówek, według mnie najbardziej klikalny i najchętniej sprawdzany przez użytkowników internetu, to nagłówek oparty na liczbach i zestawieniach. Tutaj chociażby na przykładzie mamy wpis z bloga Artura Jabłońskiego dziesięć sposobów na skuteczny nagłówek. No tak akurat tematycznie idealnie pasuje, gdzie od razu widzimy po pierwsze konkretną liczbę, dziesięć sztuk, nawet można ją troszkę bardziej znieokrąglić. Dużo chętniej klikają się liczby pokroju siedem, dwanaście, trzynaście, aniżeli dziesięć, ale to już jest fajny początek. dziesięć konkretnych sposobów na skuteczny nagłówek. Czyli masz już od razu konkretną korzyść z tego, że klikniesz ten link.
Takie zestawienie i takie liczby jak najbardziej na plus. Bardzo fajnie sprawdzają się takie zestawienia w wypadku na przykład branży I T, gdzie masz dziesięć czy piętnaście konkretnych aplikacji, gdzie masz kilka na przykład języków programowania, których warto się nauczyć. Zdecydowanie polecam Ci tą formę i dlatego ten nagłówek, a raczej ten pomysł na nagłówek trafił na listę na miejscu numer jeden. Nagłówek numer dwa na mojej liście to wszystkie nagłówki z jak. To jest bardzo często wpisywana fraza przez nas w Google, kiedy poszukujemy jakiegoś konkretnego rozwiązania naszego problemu. Szukamy odpowiedzi na pytanie, jak coś zrobić, jak coś ugotować, jak, nie wiem, przewinąć dziecko, jak naprawić samochód i tak dalej, i tak dalej. Więc szukamy konkretnych poradników i spędzamy na nich jak najwięcej czasu, żeby rzetelnie i dokładnie dowiedzieć się, jak coś zrobić. Jeżeli prowadzisz bloga lub w zamian za kogoś jako personal brand, bardzo fajnie jest pisać w osobie pierwszej, czyli jak ja to zrobiłem, jak ja sobie poradziłem z danym zadaniem i teraz ja Tobie wytłumaczę siłą swojego autorytetu, jak to zrobić. Mamy tutaj przykład konkretnego nagłówka, jak zwiększyć ruch w sklepie internetowym. Myślę, że to zmora każdej osoby pracującej w e-commerce i prowadzącej własny sklep internetowy, więc zdecydowanie odpowiadam na pytanie, jak to zrobić. Nagłówek numer trzy to prowokujące pytania dla poszukujących odpowiedzi. Zdecydowanie warto takie pytania stawiać w nagłówku, wywoływać pewne kontrowersje, prowokacje, żeby wzbudzić to zainteresowanie w czytelniku. Tutaj mamy konkretny przykład. Chcesz schudnąć bez wyrzeczeń? I do tego jeszcze wyliczenie osiem produktów, które na długo wyeliminują głód. Więc zestawienie absolutnie korzyści, wyliczenia i konkretnej liczby, bo osiem, a nie na przykład dziesięć jak u Artura Jabłońskiego. I do tego schudnąć bez wyrzeczeń. Każdy z nas, kto ma te kilka kilogramów za dużo, zdecydowanie poszukuje odpowiedzi dokładnie na takie pytanie, jakiejś magicznej recepty, która jest ukryta w tym artykule na stronie zdrowie kropka wprost kropka p l. Chcemy w to kliknąć, żeby schudnąć bez wyrzeczeń. Nagłówek numer cztery. Według mnie to obietnica, a nawet rozkaz. Ten przykładowy nagłówek, dom w trzy miesiące, daje Tobie jako czytelnikowi konkretną obietnicę. Kiedy kliknę w to, będę wiedział, jak zbudować swój dom w trzy miesiące, lub jeżeli to jest oferta, to tu konkretnie ona informuje mnie, że ta firma jest w stanie w takim deadline'ie dowieść mi gotowy dom na miejsce. Bardzo dobrym rozwiązaniem jest oparcie takiej obietnicy o rozkaz, czyli konkretną wskazówkę zbuduj dom w trzy miesiące.
Zbuduj świetną formę na wakacje w dwa miesiące. I tak dalej, i tak dalej. Ważne, żeby ten rozkaz wybrzmiał konkretnie na ty, ponieważ w internecie w większości wypadków, no w pojedynczych wyjątkach faktycznie ta komunikacja jest inna, ale w większości wypadków wszędzie tam jesteśmy na ty. Więc jako copywriter piszesz do konkretnej osoby, konkretnej persony, do czego przejdziemy niebawem, i mówisz do niego na ty. To ty masz zbudować dom w trzy miesiące, to ty masz zrobić formę, to ty masz schudnąć według konkretnych wskazówek z tego artykułu, według jakiejś magicznej recepty, która jest tam ukryta. Nagłówek numer pięć, bardzo często wykorzystywany w celebryckim świecie, na wszelkiego rodzaju pudelkach i stronach okołocelebryckich, to magiczny znak zapytania. Wyobraźmy sobie ten przykładowy nagłówek bez znaku zapytania na końcu, czyli koniec ery e-learningu w technologii Flash. Kropka. To wtedy jest konkretne i jasne stwierdzenie faktu. Czyli na przykład aktor X Y Z jest w związku lub ma romans z aktorką X Y Z. Kropka. To jest stwierdzenie faktu, które no być może szczególnie w celebryckim świecie bardzo łatwo podważyć i nawet wytoczyć takiemu copywriterowi, czy raczej już wtedy dziennikarzowi, wytoczyć mu proces o zniesławienie, no bo on to stwierdza. Ale ten magiczny znak zapytania na końcu, czyli koniec e-learningu w technologii Flash, znak zapytania, sprawia, że my nie stwierdzamy faktu. My tylko stawiamy pewną tezę, stawiamy pewne pytanie, szczególnie jeśli jest kontrowersyjne, no to użytkownik internetu, nasz czytelnik, chętnie kliknie w ten link, żeby sprawdzić, czy ten magiczny znak zapytania rzeczywiście ma sens. No i cóż, wciąż dajemy się na to nabierać, ponieważ ten magiczny znak zapytania pojawia się bardzo często na takich stronach właśnie jak fakt kropka p l czy pudelek kropka p l, a mimo to w nie klikamy, bo cały czas budzi to w nas ciekawość i chcemy wiedzieć, kto, z kim i dlaczego i czy faktycznie ten nagłówek jest prawdą. Podsumowując, magiczny znak zapytania to bardzo fajna rzecz do tworzenia clickbaitów, do tworzenia kontrowersyjnych treści. Nie na każdego bloga i nie do każdej oferty, natomiast warto o nim pamiętać. Nagłówek numer sześć to swego rodzaju zestawienie naj, najlepszych, najważniejszych, najtańszych produktów, czy tak jak w tym wypadku, najlepszych fryzur na Sylwestra do zrobienia w domu. Zdecydowanie nie ma tutaj jakiejś konkretnej liczby, można by do tego dodać faktycznie siedem najlepszych fryzur, natomiast to magiczne słowo naj, ono dodaje pewnej mocy temu artykułowi. Ja dzięki temu wiem, że tam rzeczywiście ktoś, domyślam się tego, poświęcił najwięcej czasu, żeby zrobić najlepszy research i wybrać dla mnie najważniejsze informacje. Nagłówek naj, jak najbardziej na plus. Nagłówek numer siedem, również bardzo przeze mnie często używany w codziennej pracy copywritera, to nagłówek pod szyldem, co konkretnie będę z tego miał.
Użytkownik, czytelnik, widząc go, tak jak na, na tym przykładzie, który widzimy na ekranie, jak się uczyć jako dorosły, nauka programowania dla dorosłych, poradnik w nawiasie, wie, że po kliknięciu w ten link uzyska konkretny dostęp do konkretnego poradnika, czy to e-booka, czy zestawu przepisów, czy jakiegoś albumu, czy prezentacji na ten konkretny temat. Jest to podkreślenie, że nie jest to zwykły artykuł, jest to już kompletny, właśnie tak jak w tym wypadku poradnik, czy kompletny materiał zbierający w całość dane zagadnienie. Bardzo lubię to stosować i zdecydowanie polecam Ci przy materiałach deluxe, ekskluzywnym kontencie właśnie pokroju e-booków. Zapewne po tych siedmiu typach nagłówków zastanawiasz się, jak długi powinien być ten idealny, wymarzony nagłówek. O tym, jak powinien wyglądać nagłówek pod względem robotów S E O i zasad algorytmów Google, powiemy sobie trochę później. Natomiast teraz w formie inspiracji czy pewnej zajawki podpowiem Ci pewną zasadę jednego oddechu. Bardzo ważne jest, aby nagłówek nie był zbyt długi, ale wyczerpywał te zasady, o których mówiliśmy wcześniej, czyli niósł pewną korzyść, zachęcał do działania i budził emocje. Ważne jednak, aby ten nagłówek dało się wypowiedzieć na poziomie jednego oddechu. Jeżeli myślimy nawet o nagłówku tego slajdu, to jak długi powinien być nagłówek, jestem w stanie bez żadnego większego problemu odpowiedzieć na jednym oddechu. Natomiast jeżeli ten nagłówek brzmiałby, jak długi powinien być nagłówek do tekstu sprzedażowego dla firmy z branży I T, który pomoże mi sprzedać konkretną ilość produktów czy aplikacji, no to to już zdecydowanie trudniej wypowiedzieć na jednym wdechu. Tak więc po każdym wymyśleniu swojego nagłówka czy tytułu, być może z wykorzystaniem tych siedmiu pomysłów, które usłyszałeś wcześniej, spróbuj powiedzieć go na głos i zobacz, czy rzeczywiście dasz radę płynąć z tym na jednym oddechu, czy już zaczynasz się męczyć. Do nagłówków niebawem wrócimy. Natomiast podsumowując, jesteśmy pokoleniem Twittera. osiemdziesiąt procent z nas czyta tylko i wyłącznie nagłówki. Pamiętaj o tym, że świetne akapity bez przyciągających uwagę nagłówków to strata czasu. Wiedz, że to jest bardzo istotny element w pracy copywritera i o ten punkt, o nagłówki, o tematy, o tytuły bardzo często będziesz miał zapytania, uwagi i sugestie od Twoich klientów, czy nawet Twoich czytelników, więc nie zapominaj o nagłówkach.